N D S Cloud. Zmiana klimatu jest faktem. Globalne ocieplenie prowadzi nie tylko do susz i do podniesienia temperatury na świecie. Odpowiada też za rozregulowanie klimatu. Tak jak jeszcze kilka dekad temu pory roku były wyraźne, a pogoda była do przewidzenia, teraz jesteśmy skazani na ekstremalne i nagłe anomalie pogodowe. Dlatego firma N D S z powodzeniem od dwudziestu pięciu lat sprzedaje i wdraża systemy nawadniające różnego rodzaju. Pod swoją marką ma sprawdzone technologie, które nawadniają pola setek gospodarstw rolnych. Kolejne susze pokazują, że żadne nowoczesne gospodarstwo nie jest w stanie przetrwać bez przewidywalnego oraz regulowanego nawadniania upraw. Co roku susze są coraz bardziej dotkliwe, dlatego nie warto czekać. Jednak nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Technologia pozwala nam nie tylko nawadniać uprawy, pozwala też w innowacyjny sposób zarządzać nawadnianiem całego gospodarstwa. Na rynek wchodzi usługa N D S Cloud. Nowoczesne narzędzie oszczędzające wodę oraz zasoby ludzkie. Jak to działa? To proste. Firma N D S zaopatruje wasze gospodarstwo w niezbędną technologię do nawadniania. Deszczownie, piwoty, pompy, rurociągi, przyłącza, które od razu będą zaopatrzone w niezbędny sprzęt do zdalnego zarządzania całym procesem nawadniania. Jeśli ktoś ma już system nawadniający, nic nie stoi na przeszkodzie, aby go uzupełnić o technologię bezprzewodową i wdrożyć usługę N D S Cloud. System N D S Cloud składa się z panelu słonecznego wraz z nadajnikiem G P S, stacji zarządzającej pompą, autorskiego softu. Teraz z takim zestawem będzie można włączać i wyłączać pompy zdalnie, monitorować, która pompa i z jaką mocą pracuje, planować włączenie i wyłączenie pomp, zarządzać systemem z kilku poziomów dostępu, użytkownik lub zarządzający, który kontroluje użytkowników. Posiadać bogate statystyki na temat pracy systemu, ile wody, gdzie, kiedy i przez kogo zostało zużyte. N D S Cloud uwolni rolników od ciągłego przemieszczania się między elementami systemu nawadniania i pozwoli zaoszczędzić czas i paliwo oraz przekierunkować zasoby ludzkie do innych prac. N D S Cloud. Woda jest nie tylko w chmurach.